Cześć widzowie, dzisiaj gramy w reaktywację rankedy. Chcecie zostawiać łapki w górę, suba, a my lecimy z filmem. Bo ma diamanta dwójka, tak teraz patrzę. Także no i widzicie moje rączki na klawiaturze. Pozdro. A chcecie jeszcze, żeby ten na myszce? To musiała dwie kamerki by jakby połączyć. A to da się zrobić, spokojnie. Jakbyście chcieli, to dodajcie mnie do ekipy albo wejdźcie w moją ekipę, nie? I ja mam nick Chuzo i mnie dodajcie i na przykład powiedzcie mi, że na przykład chcę... Że co chcę? A, że chcę, żeby widzieć też było mi myszkę. Ale to biurko musiał posprzątać. Bo jak się tu kurzy, tu masakra jak to wygląda. Klorbo, fruto drill. Ksawery. Szara bohaterka, co jest? Z szarej bohaterki. Aura! Pickaxe F N C S, nie? To jest... Dobra, to ja... Nagle wszyscy są do... Chcą... Nie wytrzymam. Nagle chcą wszyscy dołączyć, tak że muszę zrobić A F K. Dobra. Lecimy tutaj. Lecimy, tak mi się wydaje, na molo. Na molo? Można to tak nazwać. Ja uciekam. Tam nie jest dobra miejscówka. Pół miejscówka, pół, mi, pół lobby tam poleciało, także tam nie jest fajnie. Widzowie, ja próbuję przeżyć. Ty dasz?
O, pompa. O, med. Jak fajnie, że med. Co? Co? Ja cię w ogóle nie słyszę. Co? No. I mi trochę wku wkurzają te nazwy, wiesz? To ścisz może, co? Hop. Hop na mnie. Raz. Brawo. Wkradłem młoda. O, zabił! Na pięć kili. Dobra, się leczę, bo... Dobra, idziemy.
Ciężko. Ciężko. Ciężko, ciężko. Co? Ups. Masz tak jaga, ej. Hop. Co oni się tak biją? dwadzieścia. Nie wytrzymię, nie? Nie wytrzymię, dosłownie. Ja nie miałem matca! Nie miałem matca! Pyk, pyk. Lecimy tu. Pyk, pyk, daję to.
Tak. Nie wytrzymię, no chłopie. Czemu wy w dwójkę nagle jesteście? Co jest? No nie wytrzymię, no. Hał, co ci? Lecisz? No, no i... Co to jest? Ja nie mogłem się przez niego ten nic nie zrobić, bo chłop mi stoi pod nogami, jak nie wiem, jak jakiś... Nie wiem. No ja dostałem plus dziesięć, dwadzieścia.
Co ty robisz, typie?
Matko, muszę sobie ten ogarnąć. Wyłączę sobie to. A, to przynajmniej będzie spokój. Eś. Nie żartuję, ja tak bym nie robił.
Ale fajne jest to, to takie... Takie rozciągnięte tutaj, tutaj ten kabelek tak fajnie idzie. Bo to wy tego nie widzicie, ale to tak właśnie wygląda i to jest takie połączone. To jest takie... O, z aurą jestem. Z aurą... Skąd ja wiem, może on kupił tą aurę nawet wczoraj. Gdzie ty jesteś? Patrz. Jak, patrz, to, to jak tak wygląda. Widziałeś to? Ale ładnie to wygląda, bo tu jak zgaszę komputer, to jest tak wszystko czarne, a tu tak... Nie, tu musisz patrz, tak, cześć. Teraz widzę mój brat. <laughs> Lec się tutaj lutować i tyle. Daj tu. Chodź się zalutujemy. Ile chłopa to leci? Nie. No to gdzie jest ta pompa niby? Tu ta pompa była. Gdzie ona jest? Kto to zamknął? Ale gdzie? Co? A. Hm, lekko popycha. <laughs> A nic. Spadł. Dead. Lulu. Co? Nie wiem. No.
Wow. Czemu on dedł? Czemu on leci na tych chłopów? On chce dednąć, czy co? A, to ja dedam. No to super! Z górki spamią, nie? No i teraz mają white'a, no i ten. Nie, no co to jest za... Ale... No nie! Szybko tu, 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 tu. Bo do mnie jakaś snajpa spami ciągle. Jak się szybko zrezował.
No nie, co żeś ty zrobił? Co on zrobił? No nie chce mi się, no kurde, po co ty tak zrobiłeś? Po co poszłeś? Dobra, widzowie, jeśli wam się podobało, zostawcie łapki w górę, tam na dole subiki i oglądajcie kolejne filmy. A ja wam życzę miłego dzionka i do zobaczenia. Elo!